Na początek zadanie o niezbyt wysokim stopniu trudności. Samochód ciężarowy stojący na 6 kołach ma w każdej z opon ciśnienie 8 atmosfer technicznych. Powierzchnia styku każdej opony z ziemią jest kwadratem o boku 20 cm. Mamy powiedzieć, jaka jest masa samochodu. Wypisujemy dane. Zwróć uwagę na to, że mamy N równa się 6 kół. Poza tym ciśnienie z atmosfer przeliczamy do układu SI. Jedna atmosfera techniczna to około 10 do 5 paskali. Wychodzimy z definicji ciśnienia. Ciśnienie to stosunek siły wywieranej na powierzchnię. Siłą wywieraną jest ciężar samochodu mg, a powierzchnia, na którą ta siła działa, to 6 pól kwadratów o boku 0,2 metra. Wyznaczamy stąd masę i podstawiamy dane. Tutaj za ciśnienie podstawiłem pascal. 1 pascal jest to stosunek 1 newton przez 1 metr kwadratowy. Newton to kilogram metr na sekundę kwadrat, a od razu powierzchnię metr kwadrat zapisałem w mianowniku. Zwróć uwagę, że wszystkie jednostki upraszczają się poza kilogramem. Masa wychodzi więc w kilogramach. Ja od razu ją przeliczyłem i podaję ją w tonach. 19,2 tony.